Obecnie jesteśmy w rzeczywistości, gdzie zrównoważony rozwój jest niezwykle istotny, dlatego producenci dbają o działania proekologiczne i wprowadzają produkty, które właśnie wypełniają ten trend.
Dlatego też O S M Łowicz wprowadził produkt, który wychodzi naprzeciw oczekiwaniom współczesnego konsumenta.
Produkt, o którym chcemy opowiedzieć, trzymamy w rękach. Jest to mleko bez laktozy półtora procent i trzy i dwa procent. Już na kartonie jest informacja, że opakowanie nie zawiera warstwy aluminium. Jest to pierwszy na polskim rynku taki produkt.
Producent zaznacza również, że poprzez pozbycie się tej warstwy aluminium zwiększony jest udział surowców odnawialnych, a także ograniczona emisja C O dwa. Producent zaznacza również, gdzie powinniśmy takie opakowanie wyrzucić. Współczesny konsument zwraca uwagę na to, jakie produkty kupuje. Nie dziwi więc wynik badań Nielsena, wskazujący, że niemal pięćdziesiąt procent konsumentów interesuje się ekologią, a co za tym idzie, zwraca uwagę na produkty, jakie kupuje, a także opakowania, w jakich są one zamknięte.
No i w tym celu kluczowa wydaje się być etykieta. Dlatego O S M Łowicz zdecydował się na kartonie swojego mleka umieścić pełną informację.
Mamy tu także informację o certyfikacie F S C, który posiada ten karton.
Co to oznacza? Oznacza to, że surowce wykorzystane w produkcji tego kartonu pochodzą z legalnych, odpowiedzialnie zarządzanych lasów, z poszanowaniem praw natury i lokalnych społeczności.
Spółdzielnia Mleczarska Łowicz wprowadziła to rozwiązanie jako pierwsza w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
A skorzystała z usług firmy S I G, która to wprowadziła jako pierwsza na świecie jedyny taki karton aseptyczny do produktów mlecznych bez warstwy aluminium.